Witam w mojej serii tutoriali. Na początku dowiemy się, jak obsługiwać i jak poruszać się w trzy D Studio Max firmy Autodesk. Dlaczego akurat ten problem? Ze względu na dosyć łatwą implementację poprzez odpowiedni plugin dostępny również na mojej stronie z CryEngine'em trójką, do którego później będziemy przenosić nasze modele stworzone właśnie między innymi w trzy D Studio. No ale żeby coś wymodelować, najpierw trzeba znać podstawy, wiedzieć, jak poruszać się w programie. No to zacznijmy od odpalenia trzy D Studia. <clears throat> No i co widzimy na pierwszy rzut oka? Na górze mamy menu, nowa scena, czyli to samo co nowy plik, otwarcie pliku, zapisanie pliku oraz dwie dosyć przydatne strzałeczki, czyli cofnij i do przodu. Dzięki nim, jeżeli coś sobie źle zrobimy, coś sobie źle klikniemy, zawsze możemy cofnąć operację. No i teraz pierwsze okno, pierwsze okna, które widzimy, są to okna widoku, tak zwane viewporty. Jak widzimy, są one podpisane jako top, czyli widok z góry, front, czyli widok z przodu, left, czyli widok z lewej <clears throat> oraz czwarty z nich, czyli perspective view, jest to widok z perspektywy obiektów trzy D. Przede wszystkim mm, głównym naszym jednak narzędziem pracy będzie ten viewport. Żeby go zmaksymalizować, naciskamy kombinację klawiszy Alt oraz W. No i dzięki temu mamy go otwartego w pełnym oknie. Jeżeli chcemy znowu powrócić do widoku, naciskamy ponow-, do widoku czterech okien, naciskamy ponownie Alt i W. No i jesteśmy z powrotem, mamy te wszystkie widoki widoczne. Ale wróćmy sobie do głównego. Tutaj mamy pierwsza zakładka Create. Mamy w niej kilka standardowych brył geometrycznych, które mogą nam przyspieszyć modelowanie. Oczywiście standardowe bryły są w zakładce Standard Primitives. Możemy je rozwinąć i zobaczyć, że jest dosyć dużo już gotowych, przygotowanych obiektów, z których możemy korzystać, takich jak na przykład schody, drzwi i wiele, wiele innych, ale zostańmy na razie przy standardach. Wybierzmy sobie box i teraz klikając i przeciągając wyznaczamy sobie pole powierzchni naszego sześciokąta, sześcianu. Powiedzmy, że nasz boksik jest taki, klikamy jeszcze raz po wyborze wysokości, żeby zatwierdzić nasz wybór. No ale jeżeli jednak stwierdzamy, że jest on za długi, za mały, podstawową taką opcją jest zerknięcie sobie w zakładkę Parameters, gdzie możemy zmienić jego Wysokość, długość oraz szerokość. Powiedzmy, że zrobimy sobie z niego ładny sześcian. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Pamiętajmy, że po wpisaniu liczby musimy kliknąć w jakiekolwiek inne okno, tak aby zmiana została zatwierdzona. Mamy teraz taki sześcianik, ale jak się po nim poruszać? E, tutaj, jak widzicie, mamy taką kosteczkę. Jest ona podpisana kierunkami świata. E, południe, północ, zachód, wschód. E, możemy używać tych literek do obracania szybko wokół osi. Natomiast możemy też złapać tą kostkę za bok i przeciągać, trzymając lewy klawisz myszki za róg. W ten sposób możemy zawsze dokładnie obejrzeć model, który, nad którym właśnie pracujemy z każdej perspektywy. Oczywiście są też inne metody obracania obiektów w trzy D Studio Max, na przykład orbitowanie, ale myślę, że na początek ta metoda jest bardzo intuicyjna. Pamiętajmy też, że klikając w napisy takie jak back, czy na przykład top, ustawiamy swój viewport, czyli ten obszar roboczy, do tej ściany, do tej, do ściany w tej właśnie perspektywie. <clears throat> Czyli wiemy już, jak obracać obiekty, no ale powiedzmy, że chcielibyśmy tych obiekt, ten obiekt przesunąć po tej naszej siateczce. Żeby wyłączyć siatkę, klikamy klawisz G. Żeby ją włączyć ponownie, też naciskamy klawisz G. Powiedzmy, że chcielibyśmy ją przesunąć. No więc tutaj właśnie podstawowe narzędzia trzy D Maxa. Select and Move. Pozwala nam na przesuwanie obiektów. Jak widzicie, po zaznaczeniu tej opcji z zaznaczonym obiektem pojawiło się nam gizmo, dzięki któremu będzie nam dużo łatwiej zobaczyć, w której osi tak naprawdę się poruszamy. Czyli powiedzmy, że przesuniemy go sobie po osi X o parę punktów w lewo lub w prawo. Jeżeli widzicie, na dole zmienia się wartość położenia tego punktu. Zawsze możemy przesuwać coś za pomocą właśnie gizma lub możemy wpisywać wartości. Wartości ujemne są po prawej stronie od X, dodatnie po lewej. No ale to wszystko z czasem, myślę, że sami do tego dojdziecie bardzo łatwo. Tak jak mówię, w, każdych, w każdej z trzech płaszczyzn możemy też wpisywać dodatkowo, możemy wpisywać dokładne położenie punktu. Możemy także mm, używać gizma i po prostu poruszać obiekty graficznie. Sz-, dosyć szybka metoda, a później do jakiegoś już dokładniejszego przesuwania, kiedy nie chcemy, żeby to było na przykład dwadzieścia, sto osiemdziesiąt dwa, sto osiemdziesiąt pięć, może być ciężko trafić myszką, ale po podaniu tej informacji obiekt się nam przesunie. No teraz różnica była tak mała, że praktycznie niezauważalna, ale możemy zamiast dwadzieścia wpisać dwadzieścia pięć, kliknąć i obiekt się przesunął.
Następną ważną opcją jest obracanie obiektów. Aby obrócić obiekt, musimy mieć obiekt zaznaczony, co widzimy przez te białe linie na jego krawędziach. Wybieramy narzędzie Select and Rotate i teraz pojawia nam się taka piłeczka. Jest to też gizmo obrotu. Zaznaczone na nim mamy tak samo jak poprzednio trzy osie X, Y oraz Z za pomocą kolorów dla ułatwienia rozróżnienia osi. Klikając w daną oś, na przykład tą, przeciągając myszkę, obracamy sobie obiekt po ekranie. Jak widzimy, pokazuje nam się w stopniach, o ile stopni obróciliśmy, obie, obie, obróciliśmy obiekt. Teraz obracamy obiekt płynnie, to znaczy możemy go sobie obrócić o dowolną ilość stopni, a nawet minut, ale jeżeli chcemy na przykład obiekt obrócić o dziewięćdziesiąt stopni, wybieramy sobie tutaj narzędzie takie jak Angle Snap Toggle. Wybieramy to narzędzie i teraz, jak widzimy, przesuwamy obiekt do pięciu stopni. Mamy przyciąganie, przesuwanie obiektu do konkretnej wartości. Oczywiście możemy zmniejszyć, zmniejszyć lub zwiększyć tą wartość w ustawieniach, ale na razie myślę, że to powinno Wam wystarczyć. Czyli chcieliśmy dziewięćdziesiąt stopni, jest dziewięćdziesiąt stopni, puszczamy lewy przycisk myszki i bryła jest obrócona. Do oddalania i przybliżania widoku, jeżeli nasz obiekt nam się nie mieści w kadrze, w kamerze, używamy rolki myszy. Jak widzicie, nie jest to jak na razie zbyt skomplikowane. No ale powiedzmy, że nasz kwadracik wyszedł nam za duży. Jedną z metod było, tak jak pokazywałem wcześniej, zmiana parametrów tego boksa, jego wysokości, szerokości oraz długości. Drugą z metod jest skalowanie. Wybieramy, urządze, wybieramy narzędzie Select and Uniform Scale i pojawia nam się kolejne gizmo. Jest to gizmo skalowania. Tak samo jak we wszystkich innych gizmach mamy tutaj trzy osie, po których możemy dokonywać tego skalowania oraz e, tak jakby oś wspólną, czyli skalowanie całego obiektu. W ten sposób możemy go zwiększyć lub zmniejszyć, przytrzymując lewy klawisz myszki oraz przyciągając mysz. Albo możemy też wybrać jeden z kierunków deformacji zmiany i dzięki temu możemy przeskalować nasz obiekt, na przykład, żeby był dużo węższy lub szerszy, albo wyższy lub niższy.
Są to bardzo podstawowe funkcje trzy D Studio Max, ale bez, bez znajomości ich dalsza praca byłaby praktycznie niemożliwa. Powiedzmy, że dodamy sobie jakieś kolejne modele przygotowane wcześniej, modele w trzy D Studio. Wybierzmy na przykład cylinder, zaznaczmy sobie jego powierzchnię, następnie wysokość. <clears throat> Obróćmy. I jak widzicie teraz, obracanie obiektu odbywa się dokładnie w tym miejscu, gdzie znajduje się środek gizma. To samo będzie dotyczyło skalowania, choć tu nie ma to za dużego znaczenia, jak i ruchu tego obiektu. Środkiem przesunięcia jest punkt wyznaczony przez trzy krawędzie, żółtą, zieloną i niebieską strzałkę tego gizma. Ej, więc w takim razie jak zmienić położenie naszego gizma, na przykład tak, żebyśmy obracali go idealnie w połowie. Musimy wybrać sobie narzędzie, hier-, musimy wybrać zakładkę hierarchii, a następnie wybrać Affect Pivot Only. Teraz możemy sobie wizualnie ustawić nasze gizmo, nasz, w którym z miejsc dokładnie ma się znajdować jego centrum. Możemy też oczywiście wybrać jeden z przygotowanych już wcześniej ustawień dla gizma. W tym momen-, w tym wypadku będzie to wycentrowanie go do środka obiektu. Wystarczy kliknąć i teraz mamy gizmo po samym środku obiektu, dzięki czemu, gdy znowu wybierzemy opcję Select and Rotate, będziemy przesuwać... O, mój błąd, musimy najpierw wyłączyć Affect Pivot Only. Teraz, kiedy będziemy prze-, obracać obiekt, używając gizma, będziemy go obracać idealnie w jego środku, a nie jak miało to miejsce przed chwilą, od dołu. Może w tej chwili przy tym obiekcie nie ma to za dużego znaczenia, natomiast kiedy zaczniecie już konstruować swoje własne obiekty, będzie to miało dosyć duże znaczenie, czy drzwi otwierają się w środku, czy przy ścianie, tam gdzie mają zawiasy, czy na przykład bagażnik w samochodzie otwiera się tak, jakby miał oś po środku tego bagażnika, czy będzie się otwierał tam gdzieś pod tylnią szybą, jak ma się otwierać. Będzie to też bardzo istotne przy animacji oraz sam CryEngine jako taki za środek obiektu uznaje punkt wyznaczony właśnie przez środek gizma, więc siłą rzeczy wszystkie obiekty, które będziemy konwertować, będziemy musieli właśnie w ten sposób zaznaczać, czyli wybierać sobie, wracamy do standardowej zakładki, wybierać sobie, czyli Create, wybierać sobie zakładkę Hierarchy, Affect Pivot Only, Center to Object, wyłączamy efekt pivot i dopiero wtedy nasz model jest, powiedzmy, że gotowy do ewentualnego przekonwertowania dla CryEngine'a. Myślę, że jak na tą pierwszą lekcję to już chyba tyle. W następnej lekcji pokażę Wam, jak stworzyć prosty miecz w trzy D Studio Max. Do zobaczenia.